Cześć! Dziś kolejny szybki pomysł. Przygotujemy bardzo smaczne, wręcz zaskakujące nuggetsy w stylu keto. Do jajek dodaję sól, pieprz, zmiażdżony ząbek czosnku, ser, mąkę kokosową i blenduję do połączenia uzyskania jednolitej masy. Teraz przygotujemy serca drobiowe, które nacinam w poprzek i rozbijam tłuczkiem do mięsa, tak żeby powstała większa powierzchnia. Można pominąć nacinanie, ale te smakują dużo lepiej, po prostu szybciej się smażą. Tu wersja bez nacinania, po prostu rozbite, ale tak jak wspominałam, lepiej przeciąć wzdłuż, tak żeby zostały, zostały w jednym kawałku. Teraz obtaczam w mące, wrzucam do wcześniej przygotowanej masy jajecznej. Na patelni już podgrzewam tłuszcz i smażymy z obu stron na złoty kolor. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki, tak żeby być na bieżąco. Regularnie umieszczam materiały z różnymi przepisami, także warto zaznaczyć subskrypcję razem z dzwonkiem i otrzymywać powiadomienia. I teraz usmażone można podawać, pyszne. Mam nadzieję, że tym przepisem zachęciłam tych, którzy jeszcze nie mają przekonania do jedzenia podrobów, żeby spróbować może w tym wydaniu. Więcej prostych rozwiązań znajdziesz na saganek kropka p l. Polecam moje e-booki i pakiety przygotowane specjalnie na wakacje z mnóstwem prostych, kolorowych, pożywnych przepisów. Polecam. Do następnego razu. Pa!